Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku omówimy zasady związane z powołaniem spadkobiercy. Po, to powołanie to jest ujęcie w testamencie w roli spadkobierców osób. Konsekwencją swobody testowania jest możliwość powołania jednej lub kilku osób do całości lub do części spadku. W tym drugim wypadku, kiedy mamy kilka osób, mówimy o zapisobiercach. Jeżeli zapis na rzecz jednej osoby wyczerpuje masę spadkową, tak powołany zapisobierca staje się jedynym spadkobiercą. Jeśli powołany nie może przyjąć spadku, na przykład nie dożył go, okazał się niegodny, zrzekł się, dochodzi do podstawienia i powołania kolejnego spadkobiercy testamentowego, czyli tak jakby przesunęło się miejsce w kolejce. I w ten czas dochodzi do tak zwanego przyrostu. Udział przeznaczony dla wyłączonego, czyli tego, który nie dożył, okazał się niegodny, zrzekł się, przypada pozostałym w częściach równych. Warto tutaj jeszcze odmówić, omówić podstawienie testamentowe powiernicze. I tutaj przeczytam Państwu artykuł dziewięćset sześćdziesiąty czwarty Kodeksu Cywilnego. Postanowienie testamentu, przez które spadkodawca zobowiązuje spadkobiercę do zachowania nabytego spadku i do pozostawienia go innej osobie, ma tylko ten skutek, że ta inna osoba jest powołana do spadku na wypadek, gdyby spadkobierca nie chciał lub nie mógł być spadkobiercą. Jeżeli jednak z treści testamentu lub z okoliczności wynika, iż spadkobierca bez takiego ograniczenia nie byłby powołany, powołanie spadkobiercy jest nieważne. To jest tak zwany, to jest tak zwane podstawienie testamentowe powiernicze. Warto jeszcze zwrócić uwagę na treść artykułu dziewięćset sześćdziesiątego szóstego Kodeksu Cywilnego, który mówi o uprawnieniach dziadków. Gdy na mocy testamentu spadek przypadł spadkobiercy nieobciążonemu ustawowym obowiązkiem alimentacyjnym względem dziadków spadkodawcy, dziadkowie, jeżeli znajdują się w niedostatku i nie mogą otrzymać środków otrzymania od osób, na których ciąży ustawowy obowiązek alimentacyjny, mogą żądać od spadkobiercy środków utrzymania w stosunku do swoich potrzeb i do wartości jego udziału spadkowego. Spadkobierca może uczynić zadość temu roszczeniu także w ten sposób, że zapłaci dziadkom spadkodawcy sumę pieniężną odpowiadającą wartości jednej czwartej części swego udziału spadkowego.
I jeszcze jedną kwestię poruszę, związaną z utrzymaniem zapisów i poleceń, co jest uregulowane w artykule dziewięćset sześćdziesiątym siódmym paragrafie pierwszym Kodeksu Cywilnego. Jeżeli osoba powołana jako spadkobierca testamentowy nie chce lub nie może być spadkobiercą, spadkobierca ustawowy, któremu przypadł przeznaczony dla tej osoby udział spadkowy, obowiązany jest, w braku odmiennej woli spadkodawcy, wykonać obciążające tę osobę zapisy zwykłe, polecenia i inne rozporządzenia spadkowe. Powyższą zasadę stosuje się odpowiednio do spadkobiercy podstawionego oraz do spadkobiercy, któremu przypada udział spadkowy z tytułu przyrostu. Czyli tutaj też, proszę Państwa, widzimy, że w, w dziedziczeniu testamentowym mogą zostać, w dziedziczeniu testamentowym można odwoływać się w określonych sytuacjach, ściśle określonych, do dziedziczenia ustawowego. A w razie pytań zachęcam do kontaktu z Biurem Nieodpłatnej Pomocy Prawnej. Dziękuję Państwu.